Anna Woźniak, dyżurny synoptyk Centralnego Biura Prognoz Meteorologicznych IMGW. Witam Państwa. Polska jest na skraju wyżu z nad zachodniej Rosji, ale na zachodzie kraju zaznacza się płytka rozmyta zatoka niżowa związana z niżem z nad Szkocji i Atlantyku. Dodatkowo do zachodniej granicy kraju zbliża się strefa frontu chłodnego, którą poprzedza jeszcze linia zbieżności. Polska jest w powietrzu polarnym, stosunkowo ciepłym, na wschodzie wyraźnie suchszym. Dzisiaj niemal w całym kraju jest bardzo słonecznie i bez opadów, tylko na zachodzie i południowym zachodzie Polski więcej chmur i opady deszczu. Dzisiaj nadal bardzo ciepło, z temperaturą od 24 do 28 stopni, a na Mazowszu i Warmii nawet do 29 stopni. Nieco chłodniej będzie tylko nad samym morzem oraz w rejonach podgórskich, tam około 22 stopni. Wiatr jest słaby i umiarkowany, południowo-wschodni oraz wschodni. Na zachodzie, gdzie oddziałuje strefa frontu oraz linia zbieżności, zachmurzenie już wzrosło do dużego i występują przelotne opady deszczu oraz burze. W prognozie burzowej zaznaczono, że właśnie najbardziej intensywne burze będą występować na krańcach zachodnich kraju. Tam także obowiązują ostrzeżenia ze stopniem pierwszym oraz ze stopniem drugim i są one ważne do godziny 23. Już w tym momencie burze rozwinęły się w rejonie Wrocławia czy Szczecina. W najbliższych godzinach spodziewamy się, że te burze będą jeszcze bardziej intensywne, będzie im towarzyszył grad, przejściowo opady będą o natężeniu ulewnym, a sumy opadów mogą dochodzić do 30-40 mm, na krańcach zachodnich punktowo nawet do około 50 mm, co może niestety skutkować lokalnymi podtopieniami. Porywy wiatru nie powinny przekraczać 70-80 km na godzinę. Najbliższej nocy burze będą stopniowo zanikać, jeszcze początkowo dając opady rzędu 15 do 25 mm na krańcach północno-zachodnich. Możliwe są także jeszcze porywy wiatru do 70 km na godzinę. Na pozostałym obszarze kraju bardzo pogodnie, we wschodniej Polsce wręcz bezchmurnie. Temperatura minimalna wyniesie od 10 do 15 stopni, najchłodniej będzie w rejonach podgórskich Karpat, tam miejscami temperatura spadnie do 6-8 stopni. Wiatr nadal będzie słaby i umiarkowany, zwykle południowo-wschodni.
Jutro Polska nadal będzie na skraju wyżu z nad zachodniej Rosji, ale na zachodzie zaznaczać się będzie nadal strefa pofalowanego frontu atmosferycznego, za którym dość szybko będzie wzrastać ciśnienie i rozbuduje się kolejny klin wyżowy. Wciąż będziemy w powietrzu polarnym, zdecydowanie bardziej suchym we wschodniej części Polski, co przełoży się także na temperaturę. Jutro najcieplej będzie ponownie na Mazowszu do 29 stopni. Poza tym termometry zwykle pokażą od 25 do 28 stopni. Nieco chłodniej będzie na krańcach zachodnich, gdzie za frontem oraz w strefie opadów temperatura wyniesie około 21-23 stopni. Na wschodzie Polski będzie przeważnie słonecznie, ale mogą się pojawiać punktowo przelotne opady deszczu i słabe burze. Natomiast w Polsce zachodniej burze będą zdecydowanie liczniejsze i silniejsze, potencjalnie nawet bardziej niebezpieczne niż dzisiaj. Przede wszystkim będą im towarzyszyć silne opady deszczu okresami o natężeniu ulewnym, a być może nawet nawalnym. Sumy opadów będą sięgać 30-35 mm, ale w pasie mniej więcej od pogranicza województwa pomorskiego i zachodniopomorskiego przez województwo wielkopolskie, podolnośląskie i opolskie sumy opadów mogą sięgać około 55 mm, więc lokalnie, szczególnie w obszarach zurbanizowanych, mogą powodować podtopienia. Z burzami będzie związany także grad oraz porywy wiatru do 80-85 km na godzinę. Strefa burz będzie stopniowo przemieszczać się do centrum kraju. Kolejnej nocy, z wtorku na środę, strefa opadów i burz przemieści się właśnie do centrum kraju. Burze będą zanikać w pierwszej połowie nocy, a na zachodzie kraju nawet stopniowo będzie się rozpogadzać. Możliwe są tam mgły ograniczające widzialność do 300-500 metrów. Na zachodzie temperatura spadnie poniżej 10 stopni. Bardzo ciepło będzie nadal w centrum i na wschodzie do 15 stopni. Wiatr wciąż słaby i umiarkowany, zwykle południowo-wschodni i wschodni, jednak w zachodniej części kraju będą przeważać już kierunki zachodnie. W środę strefa pofalowanego frontu odsunie się do wschodniej części Polski, a w zachodniej przejściowo wzrośnie ciśnienie. Stopniowo jednak zacznie się zbliżać do zachodnich granic kolejna strefa frontu związana z niżem znad Morza Północnego. Pozostaniemy w powietrzu polarnym, już nieco chłodniejszym, szczególnie na zachodzie Polski, co także przełoży się wyraźnie na rozkład temperatury. Na zachodzie temperatura maksymalna wyniesie od 21 do 23 stopni. We wschodniej części kraju będzie nadal bardzo ciepło, 27-28 stopni. W środę opadów oraz burz spodziewamy się już we wschodniej części Polski. Przeważnie Występować będą sumy opadów do 30 mm, ale na południu, południowym wschodzie punktowo do 45 mm. Porywy wiatru możliwe będą do 80 km na godzinę, występować będzie także grad. W kolejnych dniach nadal stosunkowo ciepło, ale i burzowo. Temperatura maksymalna od czwartku do niedzieli w wielu miejscach będzie przekraczać 25 stopni. Ochłodzenia spodziewamy się na koniec weekendu, w niedzielę oraz w poniedziałek, gdzie w wyniku liczniejszych opadów przejściowego ochłodzenia temperatura spadnie w wielu miejscach poniżej tych 25 stopni, bliżej będzie do 20 stopni. Spodziewamy się także, że w weekend, szczególnie w niedzielę, opady już będą na znacznym obszarze kraju, będą to nadal opady burzowe, ale już na takim poszerzonym obszarze, co niestety nie poprawi nadal sytuacji hydrologicznej, ale może chociaż troszkę poprawi sytuację związaną z zagrożeniem pożarowym.